Witam serdecznie i zapraszam na następny przegląd nowości do sklepu Pepco. W tym nagraniu będziecie mieli okazję zobaczyć następne dekoracje i akcesoria świąteczne na Boże Narodzenie oraz rzeczy z nowej kolekcji, jaka niedawno pojawiła się w tym sklepie. Nowości jest bardzo dużo, dlatego warto obejrzeć film do końca. Zostaw subskrypcję, jeśli jesteś tu pierwszy raz, aby być na bieżąco z nowościami z wielu różnych sklepów. Możesz też zostawić komentarz oraz łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. A także udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zapraszam do oglądania. Jak wiecie już z poprzednich moich filmów, w sklepie Pepco pojawia się już wiele rzeczy świątecznych. Zobaczmy teraz na następne. To zestaw czterech ceramicznych kubeczków na metalowym stojaku. Złożone w całość tworzą widoczny teraz zimowy krajobraz. Każdy z kubeczków ma pojemność 300 ml, a cena zestawu to 30 zł. Kubeczki nadają się do mikrofalówki oraz do zmywarki. Wśród nowości jest też naczynie do pieczenia wykonane z chińskiej porcelany. Nadaje się do mikrofalówki, piekarnika oraz do zmywarki. Ma wymiar 28,5 na około 20 cm. Pojemność 1700 ml kosztuje 25 zł. Jest też szklany dzbanek z zaparzaczem wykonany ze szkła borosilikatowego. Pokrywka i zaparzacz dzbanka są wykonane ze stali nierdzewnej. Kosztuje 30 zł, ma pojemność 1000 ml. W tej świątecznej serii są też miski oraz talerze. Tak na przykład wygląda głęboki talerz obiadowy, mający średnicę niecałe 22 cm. Jego cena to 12 zł. Może być myty tylko ręcznie, nie nadaje się do mikrofalówki. Do talerza dopasować można też miskę z takimi samymi wzorami. Te same wzory widoczne były też na wcześniej pokazanym dzbanku. Miska kosztuje tyle samo co talerz, 12 zł. Ma średnicę niecałe 18 cm. W tej kolekcji jest też ten oto porcelanowy kubeczek. Ma pojemność 380 ml, a jego cena to również 12 zł. Zobaczmy na pozostałe nowości świąteczne na Boże Narodzenie, jakie kupić można w sklepie Pepco. To kubeczek na fondue z ceramicznym podgrzewaczem. Jego cena to 25 zł. W dolnej części widoczny jest podgrzewacz na tea lighty, w górnej kubeczek.
A oto następne nowości, ceramiczne, ręcznie malowane kubeczki. Teraz będziecie mieli okazję przyjrzeć się dokładniej każdemu z nich. Zacznijmy od tego. Kubeczek, jak już wcześniej wspomniałam, jest ceramiczny i ręcznie malowany. Ma pojemność 590 ml. Nadaje się do mikrofalówki, ale nie może być myty w zmywarce. Kosztuje 15 zł. A oto następny ceramiczny świąteczny kubeczek z motywem elfa. Tak jak poprzedni jest ręcznie malowany, ten ma pojemność 380 ml i również kosztuje 15 zł. Jest też taki z motywem renifera z dołączoną do niego ceramiczną łyżeczką. Kosztuje 20 zł, a jego pojemność to 370 ml. Jak wszystkie kubeczki z tej serii, może być myty tylko ręcznie. I jeszcze jeden ze świątecznych kubeczków, tym razem za 8 zł. Kubeczek jest ceramiczny, ma pojemność 360 ml, nadaje się do mikrofalówki. Taki jak ten jest porcelanowy, a jego cena to 6 zł. Ma pojemność 320 ml. Tego rodzaju kubeczek może być myty w zmywarce, nadaje się też do mikrofalówki. I jeszcze jedna nowość w sklepie Pepco, filiżanka ze spodkiem. Naczynia są porcelanowe, a cena zestawu to 20 zł. Filiżanka ma pojemność 200 ml, a spodek średnicę 15 cm. Mogą być myte tylko ręcznie. W nowej kolekcji Pepco Festive jest ta właśnie porcelanowa maselniczka za 20 zł. Ma wymiary 16 na około 11 cm. Porcelanowy jest też dzbanek na śmietankę do kawy. Jest z tej samej kolekcji co maselniczka, ma pojemność 270 ml, kosztuje 17 zł. Może być myty tylko ręcznie. Następna nowość w sklepie Pepco to poduszka ze świątecznymi motywami na krzesło. Poduszkę można przywiązać do oparcia krzesła za pomocą widocznych po jednej stronie tasiemek. Kosztuje 15 zł, ma wymiar 40 na 40 cm. Poduszka, którą teraz widzicie, jest z kolekcji Pepco Festive. Kosztuje 40 zł, ma wymiar 45 na 45 cm. Wzorzysta jest z jednej strony. Poszewka poduszki zapinana jest na zamek. Z tej samej kolekcji jest widoczny teraz koc. Jest poliestrowy, ma wymiary 150 na 200 cm. Kosztuje 50 zł.
Kształt śnieżynki w kolorze złotym ma też poduszka z oświetleniem LED. Oświetlenie w poduszce działa na baterie, których nie zawiera. Cena poduszki to 40 zł. Ma wymiary 43 na 43 cm. Wzór śnieżynki widoczny jest z jednej strony. W środku poduszki znajduje się pojemnik na baterię. W sklepie Pepco kupić możemy też świąteczne drewniane figurki przedstawiające postaci z Dziadka do Orzechów. Taka jak ta kosztuje 30 zł. Są też różnego rodzaju świece zapachowe i oto jedna z nich. W szklanym pojemniku z dekoracyjną drewnianą pokrywką. Ma zapach jagodowy, kosztuje 20 zł, a jej czas palenia wynosi do 28 godzin. Jest też szklany dyfuzor mający kształt domku w dekoracyjnym prezentowym opakowaniu. Ma zapach klementynek i goździków. Kosztuje 20 zł. Jest też dekoracyjna świeca z ozdobami mającymi kształt choinek. Na każdej z trzech choinek różnej wielkości widoczne są knoty. Świeca w szklanym dekoracyjnym pojemniku ma zapach zimowego ogrodu, kosztuje 15 zł. Jej czas palenia wynosi do 11 godzin. A oto następna wśród prezentowych świec zapachowych. Świeca w szklanym pojemniku pachnie klementynkami i goździkami. Kosztuje 10 zł, a jej czas palenia wynosi do 24 godzin. Wśród nowości świątecznych na Boże Narodzenie znaleźć możemy też zestaw zawierający dwie choinkowe dekoracje mające kształt śnieżynek. Wykonane są z tworzywa sztucznego, a cena kompletu to 5 zł. Jest też choinkowa zawieszka mająca kształt ptaka. Świąteczna dekoracja przedstawiająca kolibra kosztuje 7 zł. Zimowe świąteczne kształty ma dozownik na mydło. Taki jak ten ma kształt śnieżynki, pojemność 250 ml, a jego cena to 10 zł. Dozownik jest częściowo szklany.
A tu następna świąteczna nowość, świeca zapachowa ze śnieżną kulą. Dostępne są dwa rodzaje świec i dwa rodzaje ozdób. W tej śnieżnej kuli widoczny jest sztuczny śnieg, choinki oraz piernikowy ludzik. Świeca w szklanym pojemniku ma zapach piernikowy. W tej śnieżnej kuli natomiast widoczne są choinki, również sztuczny śnieg oraz Mikołaj. Świeca ma zapach zimowych jagód. Każda z takich świec kosztuje 25 zł, a jej czas palenia wynosi do 32 godzin. Każda jest też jednoknotowa. I jeszcze jedna nowość, skrzynka na listy do Świętego Mikołaja. Skrzynka będąca jednocześnie świąteczną dekoracją kosztuje 25 zł. Górna część skrzynki jest metalowa i jak właśnie można zauważyć, jest otwierana. Zamykana jest na magnes. A tu następne świąteczne dekoracyjne świece. Świeca w szklanym pojemniku w kolorze złotym ma zapach gruszkowej tarty, kosztuje 10 zł. Czas palenia każdej z nich wynosi do 26 godzin. Świeca w szklanym pojemniku w kolorze czerwonym ma zapach cynamonowy. Cynamonowy zapach ma też świeca w szklanym pojemniku i prezentowym opakowaniu. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.